Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Unepic. Tak, y, ostatni odcinek będzie ma, miał dwadzieścia dwie minuty ze względu na to, iż nie zauważyłem, że przez przypadek wcisnąłem klawisz odpowiedzialny za nagrywanie. Opowiem wam, co się działo. Próbowałem kilka razy tam pójść do tych samic, niestety mi się nie udało. W końcu się wkurzyłem, wróciłem tutaj, tam trochę pohasałem, y, odrobinkę tylko po tych y, jaskiniach. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Y, z racji tego będą dwa odcinki, czyli te, poprzedni i ten jednego dnia. No już się nie czuli samotnie. A teraz y, wracamy do tego, co robiliśmy w ostatnim odcinku. Kurde, skacz tam. Czyli spróbujemy y, unikać kamieni. Dobra, tam mniejsza o to, one nic chyba nie robią. Coś, kurde, stoją. I się gapią. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dobra. Ja! I od razu, kurde, dostać. To się nazywa pech. Dobra, przejdźmy. Nie, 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 nie. Dobra. Tak. Jeszcze tutaj... Aj! Dobra. Czy co? Schowamy się. I się wyleczymy tutaj. Nie chcę zginąć, ja chcę wykonać to wyzwanie. Jestem ciekaw, co ona da. Ujujuj. E, dostałem kamieniem nawet nie wiem kiedy. Dobra, trudno. Dobra. To wyzwanie się zrobię, kurde, poza kamerą, bo ono jest zajebiście ciężkie. Nie wolno oberwać ani razu tym kamulcem. Wróćmy może zatem do kopalni. Tam poeksplorujemy, pobawimy się, co, zobaczymy, co tam jest. No i co, guzik mi zrobisz? Mmm, wężuś. Dobra, muszę wężusia, muszę sobie, kurczę, znaleźć jakieś strzały. Dobra, na całe szczęście na wężusia wystygną trzy pociski. Zielona esencja, cudownie. Tu pusto, dziwo. Ojej, tu jest jakieś przejście. O kurde. Cześć. Wow. Czym się wpakował?
Może uda mi się przeżyć. Aj. <laughs> Tego to też się nie spodziewałem. O kurde. Dobra, weź mnie wczytaj gdzieś. <laughs> Tu? Błagam cię. Dobra. <laughs> Ale to też było ciężkie i dziwne. <laughs> O, parada faila, kurde. Dobra. O, dobra, spadłem teraz jeszcze niżej. Co tutaj jest? Dobra, jest... Chodź, z jednym sobie poradzę. Gorzej jak jest ich dwóch. Chodź tu. Trzeba do nich chyba strategicznie jednak podejść, wiecie? No chodź. Chodź, rozwalę cię moim mieczem zniszczenia świata i potępionych. <laughs> Kolejny. Dobra. A akurat dwóch spolowałem. Tamten się odwróci. Oni chyba reagują na światło, wiecie? Dobra. To jest gnojku? Chodź tu. A, jestem szybszy. Dobrze, złoto. Teraz ciebie od tylca. Giniesz, cudownie. Yy, kolejna pochodnia. Kolejny jest jakaś skrzynka. To od razu otwieramy. Eliksir regeneracji, to już jest duży eliksir. Przyda się pewnie później. No, co, wejdziesz tu za mną? Pod przyciskiem F trzy, tak, skróty do swoich eliksirów, dzięki. Wiem o tym. Tak, mamy duży eliksir regeneracji. Giń, giń śmieciu. Pięknie, kolejne złoto. Jeszcze nie jest odkryty cały poziom? A tu broniłeś. I kolejne złoto. O, patrzcie. W środku jest młotek. Wygląda, jakby był używany. Może należy do jakiegoś kowala. A to jest pewnie zadanie tutaj. Wiecie co? W tym miejscu to napiszę tutaj. Yy, młotek kowala. Tak, to się, to się przydaje. Jak właśnie chodzicie sobie po prostu, yy, nie robiąc zadań, tylko właśnie tak eksplorujecie. To jest bardzo przydatne właśnie, że możecie coś sobie zapisać na mapie. A teraz pilnuję licznika F P S-ów.
O, spadłem. Wężuś, wężuś, pokaż jęzor, co ci zrobi łuk przeklęty. Patrz. <laughs> Gin. Język węża. Hmm, to jest jakiś koleś. To są węże. Gnoju niemyty. Giń. Światło. A, mrówy. Dobra, <laughs> patrz, sprawdzam cały czas zdrowie, jakie mam. Kurde, ile was tu? Kurde, armor mi pada. Ja muszę jednak sobie maczugi wziąć. Lepsze, co tu jest? Kurde, jakaś całkowicie dziwna inna kopalnia. A sporo esencji zdobywamy. To jest ten plus. A ty co się, gnoju, cieszysz? Miecz. Zielona esencja. I jest skrzynka kolejna. Czerwona esencja razy dziesięć, cudownie. Ha, i co? Zielona esencja i trochę złota. Hmm. Czyli chcę na dół wejść. Aha, to z, z tamtej strony. Z niższego poziomu można tu wejść. E, do tego kolesia. A, udało mi się. Nie, to nie tu, jeszcze niżej. Dobra, za bardzo spadłem. Musimy czekać niestety teraz na windę. Ja, i tam jest mrowisko tych mrówek. No to jest takie cwane. Dobra, mam osiem minut na liczniku, sprawdzam, kurde, co chwilę ten licznik. Mam, mam trochę mało strzał. Trzeba albo znaleźć, albo dokupić. To jest y, F siedem, F osiem. Aha, F osiem to jest to, co mamy w ręce. Sukno. Wróćmy do jedynki. E, póki co nie mam ochoty być zatrutym.
Aha, jeżeli się dziwicie, dlaczego ja mam bodajże mniej e, tych paneli na dole niż ma Ragnar. E, to... Aj, nie, nie to! Kurde, no właśnie, bo mi się ilość zmienia z tymi efekty zaklęcia. Dobra, z tobą nie chcę, nie chcę mi się walczyć. Wypijmy. No ale ta trucizna akurat długo działa. No jeszcze raz czekamy w takim razie na windę. <sighs> Co za pyszek. Jeszcze jeden eliksir. Na, na, na dół nie ma zamiaru iść. Może ćwiczenia pomogą. Ho, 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 ho. O, patrzcie, akurat winda. Dobra, trucizna się skończyła. Za chwilę będziemy mieli czwarty poziom. Co mnie bardzo cieszy. Oje, udało się. I znowu wężuś. Trzy strzały. No, akurat go zniszczyłem, dobra. Tak jest, jest ten koleś. Jeśli mniejszego leczenia. Siemasz. Hej, dziewczynko, czemu płaczesz? Ła! Zły pies zabrać moja lala! Zły pies, powiadasz? Duży jakiś? Wiesz, jaki dziesięciometr... Wiesz, taki dziesięciometrowy z trzema głowami, jak w Harrym Potterze? <laughs> Pies mały, węże pod drzwiami, ale bać się ciemności. Zwykły kundel? Nie cierpię takich, ale tym razem nie będę, nie będzie właściciela. He, he, he. Rozprawimy się z nim. Nie martw się, dziewczynko, znajdę twoją lalkę.
Chcesz szukać lalki? Co ty robisz, człowiecze? Nie widzisz, że to bezbronna dziewczynka? Jeden cios i na ruszt z nią.
Daj spokój, Zeratul. Jesteś denerwujący. Lalka. Hmm. A, S możemy zmieniać e, zadania. E, I się zastanawiam, że lalka jest pewnie tu. O kurde, co się dzieje? Ej! O kurde, dobra. Cztery. Cztery powiedziałem. Eee. Eee. LOL?
Yy, yy, dobra, to było mega dziwne. Zadanie na później? <laughs> Jak będę miał więcej zdrowia? No autentycznie, zadanie na później. Yy, mapa. Yy, mała dziewczynka i jej naddźwiękowy pies, który zadaje osiem H P. Tak dla informacji. Yy, może naprawdę lepiej pojechać do tego, yy, do wyroczni najpierw. <laughs> To jest na razie za trudne w tej kopalni. O kurde. <laughs> No cóż, pięć plus dla twórcy z racji, kurczę, przeciwników i ich pomysłu. No, winda. Winda, wzywam cię.
Na moc postępnego czerepu wzywam moją windę.
Patrzcie, działa. Jej! <laughs> Na pewno... E, póki co zobaczymy sobie kartę postaci. Mamy jeszcze dwa punkty do rozdania. Czy co? Rozdam to lepiej w maczugi na wszelki wypadek, bo te <clears throat> małe paskudztwa jednak potrafią wkurzyć. Chodźmy na górę. To byłem. Wyżej poproszę. Tu także byłem, to jeszcze wyżej poproszę. Tu nie byłem. Chodź, gnoju. Au! Pięć dych mi zadałeś, jak śmiałeś. To jest jakiś koleś. Siemasz. Dobry, to ty jesteś tym wieszczem? Hmm? <laughs> On mi przypomina Jodę.
Minęło czasu dużo, odkąd nieznajomy pojawił się tutaj.
Wydaje się, jakby znajomy. Joda? To ty? <laughs> Mówiłem.
Z innym mylisz mnie stworzeniem. Knur Horasz jestem.
Wybacz, pomyliłem cię z mistrzem pochodzącym z mojego świata. A właściwie ze świata w bardziej odległej <laughs> galaktyce.
To, co mówisz, dziwne jest. Dlaczego wieszcza poszukujesz wielkiego?
<laughs>
Odpowiedzi! Na jakie pytania szukasz?
Nie wiem, co tu robię. Znaczy, nie wiem, jakie mam tu zadanie, i nie, bo nie mogę znaleźć karczmy, w której jakiś e N P C <laughs> by mi wytłumaczył, co muszę zrobić.
Halucynacji? Wydaje ci się e, więc, że halucynacją jest tutaj obecność twoja?
Pewnie, że tak. Grałem sesję R P G, R P G z moimi kumplami i nagle znalazłem się tutaj i gdzieś musieli mi coś do piwa dosypać. <clears throat>
Dziwna ta historia jest, lecz misję twą z, e, znam.
Lecz misję znam twoją. O. Naprawdę? Co mam zrobić?
Z szafy kurz wysusza mi gardło i, trudn, i utrudnia rozmowę. Odkurzyć trzeba je.
Co? Mam wyczyścić twoje półki? Czy ja wyglądam jak woźny?
Zło, złota wymagam ponadto. Przynieść złoto musisz, by swoje zadanie poznać.
Ja jebie! Jeszcze mam mu płacić. Co za bezduszna kutwa. Niezbyt epickie, Neo, ale musiał płacić. Niezbyt epickie, Neo nie musiał płacić wpisowego, jak poszedł do wyroczni i nawet ciastka dostał. <laughs>
To oszust. Próbuję cię naciągnąć. Yy, mam nadzieję, że nie jesteś tak głupi, żeby mu uwierzyć.
Jeśli chcesz kontynuować tę konwersację, yy, wyczyść szafkę i zdobądź trzydzieści złotych monet. Jeśli myślisz, że wiesz, chcę cię naciągnąć, możesz yy, puścić to zadanie w panelu zadań. No dobra, czyścimy. Potrzebuję czegoś, co mógłbym... Yy, czym mógłbym je wyczyścić, na przykład szmatkę. Zobaczmy tutaj. Mmm, ścierka do kurzu, zadanie. Super, dobra, <laughs> pomożemy kolesiowi. Smeru, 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 smeru. Zrobione. Półka błyszczy <laughs> się jak psu jaja, a tu jest twoja forsa, ty mały materialisto. A teraz gadaj, co to za zadanie?
Zniszczyć Harakorna twoim zadaniem jest.
Co?
To nieprawda.
Harakorn? To ten typek rządzący zamkiem?
Tak, zamku tego jest włodarzem. A moce jego ciemne odmiany są, ciemnej odmiany są.
Kumam, to gdzie go mogę znaleźć?
Na najwyższej wieży szybciej.
Yy,
Na najwyższej wieży szczycie jego pielesze są.
a jak się tam dostać?
Strażników zabić musisz i klucz ich użyć.
Yy. Sorry.
Tylko one drogę ci otworzą do niego.
Co jeszcze możesz mi poradzić?
Czujnych cieni wystrzegać się, wystrzegać się musisz. Ich moc opętanie umysłu nawet najmocniejsze łamie.
O, to się, o to się nie martw. Już jednego spotkałem. Uciekł w popłochu, jak tylko mnie zobaczył.
Kłamca.
Wybornie! Powodzenia życzę ci.
Okej, trzym się. Mam nieodparte wrażenie, że dałem się zrobić na szaro, ale przynajmniej wiem, jaki jest mój cel.
Mam nadzieję, że nie wierzy w to, co mówił ten szarlatan. Nie widzisz, że cię wykorzystał?
No nie wiem, zobaczy się. Oje, i czwarty level! Super. <laughs> No to było dosyć ciekawe. Karta postaci zatem. Wytrzymałość, zbroje, eliksiry na trzeci, trzy, dwa, miecze, łuki. Dobra. Mam trzy strzały tylko, ale może uda mi się go zniszczyć. Trójeczka. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy. Shit. Dobra, będę musiał kupić sobie. Mam pięćdziesiąt pięć. Miałem trochę więcej monet. Spróbuję go zatykać moim Turbo Ninja Skillem. Jej, Turbo Ninja Skill! Jej! Dobra, odbije mi trochę. No, winda. Hop. Wow. Dobra. Oberwałem trochę, ale jestem. Super. I tu jest jakieś przejście. O! Super! Kolejny sześcian. Spójrz, Zeratul, kolejny sześcian. Ciekawe, co jest w środku tym razem.
Ten sześcian jest domeny ducha śmierci. Jeśli nim porozmawiasz, to zginiesz, a twoja dusza będzie się tułać w zaświatach.
Jakby to była prawda, nie mówiłbyś mi o tym. No dobra, chodźmy z nim pogadać. Yy, będę, będę tylko znów musiał podszyć się pod ciebie. Głupi śmiert.
Głupi śmiertelniku, jak śmiesz się pode mnie podszywać? Głupi śmiertelniku, jak śmiesz? <laughs> Nienawidzę cię.
<laughs> Dobra, dobra, porozmawiamy z nim. Cześć.
Kablach.
Jestem sługą Harakorna. Zostałem przysłany, ponieważ podobno masz mi coś do zaoferowania.
Jestem Pyros, duch oczyszczającego ognia. Z przyjemnością nauczę cię sekretów płomienia. Aby przekazać ci moją wiedzę, muszę ją najpierw przekuć do świata śmiertelników. Niezbędne mi do tego będą odpowiednie narzędzia kowalskie. Musi przynieść mi następujące przedmioty. Czerwoną esencję.
Czerwoną esencję. Niektóre ze stworzeń na zamku są tworzone poprzez obróbkę mięsa za pomocą czerwonej magii. Przynieś mi dwadzieścia esencji.
Kowadło, symbol siły i oporu. E, karane uderzeniem przy każdym zamachu młota, ale mimo to nigdy nie ugina się pod naciskiem. Drewno, nic tak nie łamie woli żelaza jak ogień. Będziesz musiał przynieść mi przynajmniej trzydzieści sztuk. Miech kowalski. Tak jak bicie serca wzmacnia mięśnie i duszę wojownika, tak powietrze uderzające w ogień podsyca jego płomienie. Będę go potrzebował. Młot kowalski. Młot ko- jest niczym ręka rzeźbiarza. Bezkształtny materiał zmienia się w dzieła sztuki. Przynieś mi młot kowalski.
Mamy, mamy już czerwoną esencję. Ciekawe, czy mu ją możemy dać. Aha, czy jeszcze wszystkich nie mogę. Wiem, gdzie jest młot kowalski, to jest dobre. Mam kolejny sześcian, super. Dobrze. Da się dwie minuty. I to co, spadamy w dół. Tam byłem. Yy. Tu jest wężuś, bębuś. Tutaj byłem wcześniej, ale... Mm, sześćdziesiąt trzy teraz uderzam. Cudownie. Przejdźmy wyżej. Zapalmy to. Tak samo to. A tu są ci. Je, jest, widzę, jest kowadło. Eee, kowadło. Ale najpierw tego szybko. O Jezu, zaraz zginę, zaraz zginę. Eee, zero. Uff. Dobra, stan gry został zapisany. Uff, dobra. Mm. Mm. Ekwipunek, wiecie co? Teleportujemy się. Misję aury. Do złej teleportacji do sklepu. Siemasz? Różne przedmioty. Bronie, tylko ten łuk i pociski. Dobra, kupimy sobie z pięćdziesiąt strzał, bo nie mam. Co ja ci mogę sprzedać? Co ja ci de facto nic nie mogę. Język węża. Do składników. No niestety. I tu mamy też oko węża. Niestety, dobra, jeszcze jedną rzecz chcę kupić. Mm, różne przedmioty. Eee, zwój teleportacji do sklepu. Dobra, lecimy. Póki jest jeszcze czas, myślę, że możemy sprawdzić... Jezu, nie w tą stronę. Ambroz.
Kowadło, drewno, miech kowalski, młot. Młot i kowadło wiemy gdzie jest. A zresztą, co mi tam. Save all. W tym miejscu podziękuję wam za uwagę, trzymajcie się do następnych odcinków. Hej ludzie.